Tutaj Ponchacz. To jest następny odcinek pokazu, co ja mówię, iluzji z Pąchaczem. Dobra. Dzisiaj będzie też krótko, jak w poprzednim odcinku. Patrzcie, mam taką maseczkę, co nie? Kolorową. O. Z jednej strony jest tak, z drugiej strony jest tak, co nie? No i dobra. Z każdej strony jest tak kolorowo. I weźmy sobie kolor od góry trzeci, od dołu czwarty. No i dobra. W tym przypadku to jest niebieski. No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Co nie? No i co z niebieski wyszedł. A że jak weźmiemy ten kijek i wystarczy, że zrobimy tak, to już jest niebieski. Z jednej strony jest tak i z drugiej strony jest tak, co nie? Z każdej strony jest tak samo. No i dobra. No i teraz też trzeba wybrać kolor z góry trzeci, z dołu czwarty. To raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. No dobra. No i dobra. Zaś wystarczy zrobić coś takiego i już jest, co nie? Dziękuję za oglądanie. Cześć!